W tym roku w Balinie rozpoczęto rozgrywki piłkarskiej czwartej Ligi Małopolskiej.
Po blisko roku nieobecności na własnym stadionie piłkarze Orła Balin w sobotę czternastego sierpnia rozegrali pierwsze spotkanie nowego sezonu w czwartej lidze. Przyszło im się zmierzyć z Limanowią Limanowa, z którą w poprzednim sezonie zdobyli tylko jeden punkt, po remisie i przegranej na wyjeździe. Ten mecz niestety nie ułożył się po myśli zawodników Orła, gdyż na otwarcie sezonu przegrali zero dwa, po bramkach straconych już w pierwszej połowie meczu. Do rozgrywek w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym Orzeł Balin został gruntownie przebudowany. Przed nowym sezonem z balińskiego zespołu odeszło ośmiu zawodników, a na ich miejsce sprowadzono siedmiu nowych. Zmienił się również trener, Antoniego Gawronka zastąpił Piotr Pierścionek, były trener Zagłębia Sosnowiec.
W drużynie mamy zmianę trenera. No, trener pod, pod swoim kątem dobierał sobie kadrę, więc no, niektórym zawodnikom podziękował i odeszło nam ośmiu zawodników, przybyło nam siedmiu, także, także no, liczymy na to, jesteśmy po, po ciężkim okresie przygotowawczym, ponieważ zawodnicy trenowali sześć razy w tygodniu, w tym rozgrywali w każdym tygodniu po dwa sparingi.
Pan i zarząd na których zawodników nowo przybyłych najbardziej liczy?
No przede wszystkim na transfer, który się odbył w piątek, to jest pan Dawid Ryndak z Zagłębia Sosnowiec, na Piotra Wolnego z Zagłębia Sosnowiec. No tutaj dosyć ładna współpraca się nawiązała w ogóle z tym klubem, ponieważ prezes, prezes zdecydował, że każdy, kto nie będzie się łapał w pierwszej drużynie Zagłębia Sosnowiec, będzie, będzie mógł przyjść bezpłatnie do, grać do Balina. Także tutaj liczymy na fajną współpracę.
Roczna absencja na własnym stadionie spowodowana była remontem obiektu. Położono nową murawę oraz przebudowano szatnię.
Wreszcie gramy u siebie na stadionie, mamy nową, nową murawę, o którą dbaliśmy tutaj, mamy samonawadniające się boisko. Poodnawialiśmy szatnię.
Początek meczu przebiegał pod dyktando zawodników z Balina. Niestety nie przełożyło się to na wynik spotkania. Bramkarz Limanovii Sotnicki wybronił trzy doskonałe sytuacje w pierwszych piętnastu minutach meczu i do ataku ruszyli goście. W dwudziestej ósmej minucie sędzia podyktował rzut wolny dla graczy z Limanowej, który bezpośrednim strzałem zamienił na bramkę Skiba. Bramka rozjuszyła gospodarzy, którzy rzucili się odrabiać straty. Jednak po stracie w środku pola to Limanowia wyprowadziła kontrę i po doskonałym dośrodkowaniu Gadziny z pięciu metrów piłkę do bramki skierował Wtorek. W drugiej połowie Balin atakował, ale nie udało się doprowadzić do korzystnego rezultatu w meczu. Mocno przebudowana drużyna z Balina pod wodzą Piotra Pierścionka mimo niekorzystnego wyniku zaprezentowała się nieźle, co pozwala sądzić, że wraz z czasem i zgraniem zawodników przyjdą o wiele lepsze wyniki. Co można życzyć drużynie w nowym sezonie?
Oj, no jak najmniej kontuzji przede wszystkim, bo to było też co, to, co nas, co nas, co, co było naszą bolączką w rundzie wiosennej. Był okres, że mieliśmy szesnastu kontuzjowanych zawodników w klubie. No myślę, że te, przede wszystkim tego, a reszta z ciężką pracą powinna przyjść już sama.